Witajcie, w tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób zmienić kod szyfr w tej kłódce szyfrowej Yale, czy Yale. Mamy to ogólnie napisane, narysowane tutaj na opakowaniu, jednak często to opakowanie wyrzucamy, więc jeżeli ktoś chciałby zmienić aktualny kod, no to w takim wypadku warto, żeby wiedział, jak to zrobić. Tak więc przypominam, ustawiamy aktualny kod, następnie wyciągamy ten pałąk, odwracamy go w drugą stronę tutaj na 180 stopni, wciskamy do końca, o w ten sposób i teraz ustawiamy kod, jaki chcemy, na przykład 1, 1, 1, 1, jaki tylko chcemy. Wracamy do góry, hop, tutaj zgodnie z instrukcją wszystko idzie i wciskamy. I od tego momentu mamy 1, 1, 1. Nie da się inaczej, tylko na tym 1, 1. Stary kod też już nie działa. Tak więc prosta sprawa, wciskamy. To takie bardziej przypomnienie dla osób, które z czasem mogą zapomnieć, jaki kod ustawiły w tej kłódce. Podobnie jak w Stanleyu się to robi. Wyciągamy, odwracamy, nieważne w którą stronę, wsuwamy na swoje miejsce i już mamy ten kod 00. Zobaczcie, inny nie działa. Tak więc dosyć prosta sprawa, jeżeli chodzi o zmianę. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam. Dajcie znać, czy używacie kłódek Yale. Cześć!